Dzisiaj znajdujemy się przed szpitalem powiatowym w Wadowicach. Za nami jeden z punktów pobrań wymazów, a z nami pani dyrektor Barbara Bulanowska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa, witam serdecznie Panią redaktor.
Pani dyrektor, wczoraj w powiecie wadowickim padł kolejny rekord. W ciągu ostatniej doby wykryto 160 nowych zakażeń. Ogólnie w powiecie wadowickim od początku pandemii mamy ponad 1800 zakażeń. Jak szpital sobie z tym radzi?
Przede wszystkim z dnia na dzień stara się dostosować do liczby zakażeń, dostosować się do liczby pacjentów oraz osób, które no, starają się zdiagnozować. Tak więc z jednej strony uruchomiliśmy, jak Państwo widzą, dwa punkty poboru wymazów. Tutaj ten, przed którym stoimy, jest teraz takim punktem, gdzie przyjmowanych jest mniej pacjentów, a może klientów, <laughs> osoby, które no, są wymazywane przed przyjęciem do szpitala. Natomiast drugi punkt, znajdujący się w starym obiekcie szpitalnym, to punkt dedykowany pozostałym pacjentom. Chcieliśmy rozdzielić kolejki oczekujących, chcieliśmy skrócić te kolejki, no i przez to sprawniej organizować pobieranie wymazów. Oczywiście wydłużyliśmy też godziny pobierania wymazów, tak żeby no, te kolejki też były krótsze, a także przyjęliśmy zasadę, prawda, wcześniejszej rejestracji, żeby osoby, które chcą zostać wymazane, czy muszą zostać pobrany od nich materiał, żeby miały gwarancję, że zostaną przyjęte. Bo w takich punktach, w których nie ma wcześniejszej rejestracji, no to jest stres, jest oczekiwanie długie, bez jakby gwarancji przyjęcia. Tak?
Dokładnie, to podamy tutaj te dwa numery, pod które można dzwonić do punktu. Tak. Mimo że są właśnie dwa numery, są dwa punkty, to i tak tych skierowań jest tyle, że i tak trzeba czekać w kolejkach.
Oczywiście i tak będzie. Proszę zobaczyć jednak, jak wyglądają takie punkty w innych miejscowościach czy w Krakowie. Nie sposób zrobić tak, żeby wszyscy byli na bieżąco przyjmowani. Oczywiście są takie dni, są takie, ale w sytuacji, kiedy tych skierowań od lekarzy POZ-u i z różnych skierowań jest coraz więcej z dnia na dzień, No to niestety trzeba troszkę poczekać. Myśmy się starali przede wszystkim, żeby pacjenci czy osoby, od których musi być pobrany materiał, miały jak najlepsze warunki oczekiwania, jeżeli już muszą czekać. Jak Państwo tutaj widzą, tutaj są namioty, nic więcej nie mogliśmy zrobić, ale chodziło nam, żeby jeżeli przychodzi deszcz, słota, zimno, to żeby te osoby były osłonięte. W punkcie pobrań w Starym Szpitalu jest już lepiej, ponieważ tam pacjenci oczekują w budynku, a więc nie grozi im ani zimno, ani deszcz. Także tamten punkt pobrań organizowaliśmy, uwzględniając coraz gorsze warunki klimatyczne, pogodowe.
Dobrze, a jeśli chodzi o sam szpital, to wiem, że stworzono specjalny oddział, są łóżka dla chorych na koronawirusa. Jak to wygląda?
Tak, to już są dwa oddziały, a w ogóle cały system wygląda w ten sposób, że utworzyliśmy najpierw tak zwane stanowiska obserwacyjne. One są zlokalizowane przy SOR-ze, a także są dodatkowe stanowiska obserwacyjne dla oddziału ginekologiczno-położniczego, tak aby pacjentka, która trafia na oddział ginekologiczno-położniczy, już była przyjmowana z pełną wiedzą, czy jest chora, czy nie. Oczywiście jak się da, bo czasami jak jest poród w toku, to trzeba to dzieciątko odbierać. Natomiast oprócz tego są jeszcze dwa stanowiska obserwacyjne przy oddziale pediatrycznym. Tak więc wyodrębniliśmy takie odcinki obserwacyjne, gdzie pacjenci czekają na wynik wymazów, tak aby w tej części czystej już znajdowali się już pacjenci tak bez ryzyka zakażenia. To dało nam naprawdę dobre efekty, bo naprawdę mimo wszystko tych zakażeń w naszym szpitalu jest ograniczona ilość. Czasami się zdarzają, czasami są ogniska, ale jest ograniczona naprawdę ilość. Jeżeli natomiast, więc to jest taki jakby jeden element, stanowisko obserwacyjne. Drugi element to są oczywiście łóżka szpitalne dedykowane już osobom z potwierdzoną chorobą COVID. I pierwotnie tych łóżek było 10, potem było 20, a teraz jest 48 i są to przekształcone dwa oddziały chorób wewnętrznych, pierwszy i drugi.
Tak więc ograniczona jest liczba łóżek chorób wewnętrznych. Tych pacjentów przyjmuje oddział geriatryczny, zarówno tych geriatrycznych, jak i tych chorób wewnętrznych.
Mhm.
Natomiast właśnie dwa oddziały chorób wewnętrznych są przystosowane, przebudowane, wybudowane są tam śluzy, jest tak zwana znowu część brudna i część czysta i tam możemy przyjąć 48 pacjentów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oprócz tego na oddziale intensywnej terapii na początku wyodrębniliśmy dwa stanowiska intensywnej terapii, teraz biorąc pod uwagę dużą potrzebę w tym zakresie, wyodrębniliśmy 4 stanowiska intensywnej terapii dla pacjentów
Mhm.
potrzebujących respiratora.
Mhm.
Tak więc
A czy te właśnie te łóżka 4 są zajęte, czy jest miejsce?
jeżeli chodzi o stan na dzień dzisiejszy, bo wcześniej było gorzej, wcześniej rzeczywiście mieliśmy pozajmowane wszystkie łóżka.
Mhm.
Teraz jak uruchomiliśmy te 48 łóżek, to mogę powiedzieć, że na dzień dzisiejszy mamy 29 pacjentów z potwierdzonym SARS-CoV-2, 3 pacjentów na oddziale intensywnej terapii.
Mhm. Mhm.
Tak więc nie jest źle, dysponujemy wolnymi łóżkami.
Mhm.
13 pacjentów oczekuje na wynik.
Mhm.
Więc nawet jeżeli by się potwierdziły u tych 13 pacjentów
Mhm. Mhm.
niekorzystna diagnoza, to i tak jesteśmy w stanie dzisiaj przyjąć tych pacjentów.
Mhm. Mhm. Dobrze, a jak wygląda sytuacja z personelem, bo wiemy, że w całej Polsce jest trudna sytuacja. Szpital też tutaj wystosował apel o pomoc do wolontariuszy.
Tak, tak. No, to jest najbardziej kluczowy element.
Mhm.
Nie pomieszczenia, nie łóżka, bo wszyscy wiedzą o tym, że łóżka nie leczą, ale personel.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tutaj z personelem jest bardzo ciężko. Co chwila pojawiają się a to zakażenia, a to kwarantanny. Brakuje pielęgniarek, brakuje lekarzy.
Mhm.
Mieliśmy bardzo takie kryzysowe sytuacje, dlatego no, zdecydowaliśmy się na właśnie apel.
Mhm.
Zdajemy sobie sprawę, że z lekarzami będzie gorzej, ale przynajmniej liczymy na nie tylko wolontariuszy, my chętnie zatrudnimy nawet osoby, które studiują i są na przykład po drugim roku studiów pielęgniarskich z zakresu ratownictwa medycznego, aby przyszły do mnie, my chętnie zapłacimy za ich pracę, ale po prostu brakuje rąk do pracy.
Mhm. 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 Czyli wszystkie ręce na pokład. Kto może, można się zgłaszać.
Wszystkie ręce na pokład. Poprosiliśmy także i bardzo tutaj chciałam podziękować wojsku. Przyszedł wczoraj pan, który nam pomaga w punkcie wymazowym. Jesteśmy bardzo wdzięczni, bo wszystkie ręce są naprawdę ważne.
Mhm. Mhm.
I pomoc każdego jest istotna.
Myślę, że to są takie czasy, że trzeba sobie pomagać, bo inaczej nie przeżyjemy tego.
Oczywiście, <laughs> oczywiście i powiem tak, no staramy się, jak Państwo widzą, przed punktami wymazowymi też tłumów nie ma, jak Państwo widzą, łóżka nie są wszystkie zajęte, ale w każdej chwili to się może zmienić. Jest z dnia na dzień coraz więcej zakażeń. Apeluję, uważajmy na siebie, apelujmy, nie apelujmy, apeluję, żebyśmy nosili maseczki, bo naprawdę wiadomo, większość osób przechodzi chorobę łagodnie bądź bezobjawowo, ale my mamy tu w szpitalu do czynienia z takimi osobami, które takiego szczęścia nie miały. I nigdy nie wiadomo, czy my będziemy mieć takie szczęście.
Dziękuję pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie Państwu.